W formacji. Obliczenia komercyjne. Dokładność i szybkość obliczeń to jednym z pierwszych wymagań od urzędnika. McCulloch o handlu. Ponieważ bardzo ważną częścią działalności biura rachunkowego są obliczenia handlowe, umiejętność urzędnika kupieckiego do ich szybkiego i dokładnego sporządzania jest słusznie ceniona. Wartość spekulacji handlowych często zależy od kilku liczb, a nieprzyjemne i nieoczekiwane rezultaty nierzadko można przypisać nie tylko brakowi staranności, ale także brakowi umiejętności rachunkowych. Jest zatem nieco zaskakujące, że tak mało uwagi poświęca się praktycznemu zaadaptowaniu arytmetyki do potrzeb biznesu. Jeśli młody człowiek jest w miarę dobrze zaznajomiony z powszechnymi regułami dodawania, odejmowania, mnożenia i dzielenia, nic więcej nie jest uważane za konieczne. Takie rzeczy, jak ułamki zwykłe, ułamki dziesiętne i logarytmy, są uważane za należące wyłącznie do naukowców i mechaników. Pewne pojęcie o tym, czym jest ułamek zwykły, można zapewne uzyskać, używając takich symboli jak jeden, jeden, trzy oznaczanych na końcu miary kawałka materiału lub ceny funta cukru. Ułamek dziesiętny jest jednak dość tajemniczy, a jeśli chodzi o logarytm, to dorównuje on egipskim hieroglifom. Ułamki zwykłe, dziesiętne i logarytmy, choć ściśle ze sobą powiązane, mają swoje specyficzne właściwości i zastosowania. Ułamki zwykłe można jednak uznać za najprostszą i najbardziej podstawową formę, dlatego zacznę od ich krótkiego omówienia. Doskonałe zrozumienie ich właściwości i zastosowań ułatwi przyswojenie pozostałych. Ułamek, jak sama nazwa wskazuje, jest częścią czegoś jednego, częścią jedności. Jest zatem zawsze mniejszy od jedności. Jednością może być cokolwiek, waga, miara, część czasu lub przestrzeni, czy cokolwiek wyraźnie pojmowanego jako jedność. Zatem uncja lub dowolna liczba uncji mniejsza niż funt jest ułamkiem funta, minuta lub dowolna liczba minut poniżej sześćdziesięciu jest ułamkiem godziny i tak dalej. trzy piętnaście. Postać ułamka zwykłego składa się z dwóch cyfr umieszczonych jedna nad drugą i podzielonych poziomą linią, przy czym cyfra lub cyfry powyżej tej poziomej linii nazywane są licznikiem, cyfra lub cyfry poniżej to jedna, trzy i nazywane są mianownikiem, na przykład siedem, osiem, osiemnaście, w których górne cyfry piętnaście są licznikami, a dolne dwa, osiem i szesnaście są mianownikami. W każdym ułamku zwykłym mianownik wyraża liczbę części, na które ma być podzielona jedność, a licznik wyraża liczbę tych części, które mają być wskazane przez ułamek, tak aby rzeczywista wartość. Ułamek jest ilorazem wynikającym z dzielenia licznika przez mianownik, zatem w ułamku jedność ma być podzielona na dwie części, to jest jedno podzielone przez dwa to jedno podzielone przez trzy i tak dalej. Jeśli licznik składa się z więcej niż jeden, jak w należy wykonać to samo dzielenie, ponieważ ułamek można przedstawić za pomocą plus plus, ale oszczędzamy użycie cyfr, pisząc od razu. Sprawiając, że licznik jest rzeczywiście podzielny przez mianownik, forma ułamkowa zniknie, zatem załóżmy, że przedstawia to ułamek funta szterlinga. Jeśli licznik zostanie pomnożony przez dwadzieścia, równowartość funta w szylingach następnym niższym mianowniku staje się, a dzieląc licznik dwadzieścia przez dwa otrzymujemy dziesięć s, połowę funta.